Drake, Push Ups, recytacja po polsku, intro. Dziecko, aj, wers pierwszy. Nigdy nie mógłbym być niczyim fanem numer jeden. Twój pierwszy numer jeden. Musiałem go włożyć w twoje ręce. Wy, cipeczki, nie możecie dostać rezerwacji poza Ameryką dla babci. Jestem w Tokio, bo jestem ważny w Japonii. Jestem twórcą hitów, na którym wszyscy polegacie. Za kulisami w moim mieście była to strefa przyjacielska. Nigdy nie zdejmiesz ze mnie żadnego łańcucha. Jak do cholery stąpasz w męskim rozmiarze 7? To jest kora z ugryzieniem. Co się dzieje? Znowu moje zdjęcie na ścianie, kiedy wszyscy gotujecie. Wymuszanie, kochanie, cała kariera, bo jest wstrząśnięty, bo to powiedział ci rzuć i daj im 50. Jak jakieś pompki. Ha. Twój ostatni jest zamurowany, naprawdę nie jesteś na gównie. Wynajdują dla ciebie wymówki, bo nienawidzą, jak się zapalam. Wyciągnij kontrakt, bo musimy zobaczyć podział. Sposób, w jaki robisz szpagaty, suko, może sprawić, że twoje spodnie się rozerwą. Lepiej zrób ten pierdolony wstęp w środku. Maroon 5 potrzebuje wersetu, lepiej zrób go dowcipnym. W takim razie potrzebujemy wersetu dla Sweet Fizz. Najlepiej powiedz spadaj, lepiej rzuć i daj im 50. Piskwik, puść rurę. Nie jesteś w żadnej wielkiej trójce. Sza cię wykończyła. Travis cię wyczyścił, Savage cię wyczyścił. Podobnie jak twoja wytwórnia. Chłopcze, jesteś teraz w zasięgu i poczujesz następstwa tego, co zapisuję. Jestem na szczycie góry, więc jest ci teraz ciasno. Żeby porozmawiać z twoim tyłkiem, musiałem zejść na dół. Duża różnica między Mike'iem wtedy i Mike'iem teraz. Co to kurwa jest? 20 na jednego. Kim jest książę dla króla? On jest synem.
Anita Max Wynn.
Zdobądź więcej miłości w mieście, z którego pochodzisz.
Anita Max Wynn.
Metro, zamknij swoją dupę i zagraj na perkusji.
Anita Max Wynn.
Jestem bogiem Six, jestem liderem, wy, menadżerem, byliście tępym biegaczem Czubza. Zdobądźcie Six, a wy, chłopcy, nawet z tego nie wyjdziecie. A kiedyś się wzbogaciliście, chłopcy, musieliście od tego uciekać. Gotówka dmucha w chleb Abla, tutaj oszukujesz, tutaj oszukujesz. Gówno, które robimy dla suk, one robią dla...
Anita Max Wynn.
Co do cholery, odrzutowce, bicze, łańcuchy. Niegodziwi, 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 niegodziwi. Spędzaj to tak, jakbyś próbował się pieprzyć. Chłopcze, odlatujesz, chłopcze, odlatujesz. Drizzy, Chippendale, prawdopodobnie na twoją sukę, Chanel, właśnie je skończyłem. Chłopcze, nie zmuszaj mnie do obgryzania paznokcia. Scena Rolling Loud. Wszyscy byliście podekscytowani. To było cholernie gładkie. Gówno, prawdopodobnie się zmieni. Jeśli twój BM zacznie całować i mówić. Uściski i całusy. Stary, nie mów mi o braku przełączników. Podczas następnej wizyty będę kręcić każdą pieprzoną siecią, którą posiadam. Aj. Będę z kilkoma ochroniarzami, takimi jak Whitney. Najlepiej powiedz, spadaj. Twój mały, karłowaty tyłek lepiej się pieprzy. Chórki. Aj, lepiej wpadnij i daj mi 50. Aj, rzuć i daj mi 50. Rzuć i daj mi 50. Aj.
Anita.
Naprawdę mnie tu przyciągnęły i mówię, jakbym miał 50 lat. Aj.
Anita
Naprawdę mnie tu przyciągnęły, rapując to, czym żyję. Wers drugi. Mógłbym zabrać twoją najnowszą dziewczynę i skuć ją jak Ricky. Nie mogę uwierzyć, że ona się wtrąca ten kończy 50.
Max Wynn.
Każdą piosenkę, która znalazła się na listach przebojów, dostała od Drizzy'ego. Wydaj ten mały czek, który masz i trzymaj się z daleka od moich spraw.
Krzyż do helikoptera, który rozbija siatkę. Wiemy, dlaczego jesteś zły.
Anita Max Wynn.
Nawet się nie potknąłem. Cały ten załamany Twitter, gówno dla sów. To dla wszystkich najlepszych psów, rzuć i daj 50. Puść, puść. I ta pieprzona piosenka, którą wszyscy macie, nie wywołała u nas kłótni. To gówno parzyło się w garnku, teraz się nagrzewam. Nie obchodzi mnie, co myśli Cole. To gówno dot było cholernie słabe. Popijam szampana, on się kurwa nie odpręża.
Anita Max.
Dzwonię do Topa, żeby zobaczyć, czy Top chce to uspokoić. Top, chcesz to uspokoić? Top, chcesz to uspokoić? Nie, cipko. Teraz jesteś sama. Kiedy odzywasz się, zagłębiłeś się w to głęboko. To nie jest kurwa wystarczająco głębokie. Błagam, Kajsenat, chłopcze, nie pokonasz nas. Liczby spadną, stąd ty się kurwa nie skradasz. Jeśli chodzi o pieniądze, spadam stąd, a ty się kurwa nie podkradasz. Cornball, twoja opłata za gadżet z pokazywanych pieniędzy dla nas. Pozwolę wam to rozpracować, bo widziałem wystarczająco dużo.
W's in the shot.
To jeszcze nie wszystko, co wiem. Nie budź demona. To jeszcze nie wszystko, co wiem. Nie budź demona. Rzućcie i dajcie mi 50. Wszyscy pierdoleni.
Anita Max Wynn.
Łączcie siły. Interlude. DJ Akademiks. Z której piątki palisz Kendrick? Outro. Yeah. Upuść, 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 upuść. Rzucaj na mieście 50 worków dla tłumu. Rzuć 50 worków 29 dla Tota. Uff. Naprawdę? Naprawdę? Próbowałem zachować PG.